Sumienie to nie jest o tym, żeby nie popełnić błędu, tylko żeby ono mi wskazywało właściwy kierunek, nie? I błąd popełnię jakiś i pół biedy, jak będę wiedział, w którą stronę idę, o co chodzi, że co innego jest skupiać się, nie popełnij błędu, albo po prostu idź jakąś drogą, popełnisz to nie popełnisz, nie popełnisz, nie popełnisz. Ważniejsze jest, że wiesz, o co chodzi, nie? I masz dostęp do różnych opcji, które w różnych sytuacjach wybierasz, bo uważasz, że to jest najlepsze w tym momencie.
Wyobraźmy sobie, że jesteśmy dziećmi i stłukliśmy wazon. Nie? No, zdarza się? Była świetna zabawa. Piłka po prostu po suficie szybowała i przychodzimy i mówimy o tym, nie? No i teraz no wiemy, że ten wazon był ważny, nie wiem, dla mamy, tam dla taty. No i pytanie, jakiej będziemy się spodziewali reakcji, nie?
To jest w ogóle świetne, bo myślę, że nawet mogła nam mama mówić uważaj. Nie? To trochę jak Pan Bóg, nie?
No właśnie, nie?
Że my słyszeliśmy o tym, żeby czegoś nie robić, czyli mamy punkt odniesienia obiektywny, ale no wazon jest już rozbity.
Nie grajcie w tą piłkę.
Ale czasami jest tak, że musimy doświadczyć.